Nie udało się powiększyć zdobyczy punktowych w ostatnich dwóch kolejkach i Tęcza pozostaje nadal ostatnią drużyną czwartoligowej tabeli. W ubiegłą sobotę na własnym boisku krośnianie ulegli zawodnikom ze Zbąszynka jeden do czterech, natomiast tydzień wcześniej uznali wyższość Polonii Słubice, przegrywając dwa do siedmiu.
Myślałem, że zespół Krosna się troszkę bardziej postawi tutaj w naszym, no, dla, dla nas, ale no, widać tutaj, że mają no, duże problemy i, i kadrowe widzę, i, i przygotowania, i no, duże problemy, dlatego gdzieś tutaj strzelili bramkę, gdzieś tam taką życiówkę. Myśleli, myśleliśmy takie zaskoczenie, ale później grali, zaczęliśmy grać swoje i konsekwentnie z determinacją zaczęło fajnie to już wyglądać.
Braki kadrowe, młoda, niedoświadczona drużyna. Krośnianie nabywają doświadczenia, niestety przyjmując na barki srogie porażki. Trener Tęczy mówi wprost, czwarta liga to obecnie za wysokie progi dla drużyny.
No jesteśmy, myślę, że na tą chwilę za słabym zespołem na tą ligę i to się potwierdza. Gdzieś mieliśmy fajny moment, trzy cztery mecze z rzędu bez porażki. No trochę uwierzyliśmy w siebie, ale jednak nie ma, nie ma tej stabilności. No jak nie ma tej stabilności, nie ma innych jeszcze elementów, no to widać, że jednak ten poziom e, niekoniecznie jest dla nas. Bardziej ta liga jest w tym, w tym sezonie bardzo mocna i no i tutaj przeciwnik pokazał, jak, jak się gra w piłkę, także e, no po raz kolejny taka <laughs> lekcja bolesna dla nas wszystkich, e, no i trzeba sobie z tym radzić.
A kibice mówią o braku pomysłu na grę. Czy tak jest? Po wypowiedziach trenera można byłoby wnioskować, że klub się sypie.
No, jak się patrzy z boku i się tyle przegrywa, no to najłatwiej powiedzieć, że tego nie ma, tamtego nie ma. No oczywiście wielu elementów brakuje, natomiast my trenujemy, pracujemy, wdrażamy różne pomysły. Tutaj za wiele się nie zmieniło, no bo jakoś wcześniej każdy widział pomysł, a teraz co nagle nie widać? No nie, no próbujemy, tylko po prostu w pewnych elementach jesteśmy za słabi. I tyle, no niech każdy, teraz też proszę zobaczyć, jaką mamy kadrę na tą chwilę i jak, jak jeździmy czasami na mecze, potrafimy jechać w trzynastu z jednym bramkarzem i, i, i jednym zawodnikiem rezerwowym, no to, no to trudno rywalizować na poziomie czwartej ligi, patrząc na to, na to jaka ta liga jest. No, proszę spojrzeć na ławkę Polonii Słubice, proszę spojrzeć na nazwiska, jakie grają, więc tutaj no, nie oczekujmy jakichś wielkich wyników. Kolejna rzecz, problemy na tą chwilę z, z młodzieżą, która miałaby tutaj wskoczyć, więc no, no, musiało to prędzej czy później nastąpić. Gdzieś tam te błędy popełniliśmy i, i doprowadziliśmy do takiej sytuacji, a nie innej. Natomiast no, trzeba mimo wszystko Nie poddawać się, próbować grać tą piłkę, ciężko pracować i gdzieś tam te efekty, czy, czy ten pewien poziom, który był wcześniej, na pewno wróci.
Co dalej z drużyną? Już oficjalnie mówi się o odejściu Macieja Kulikowskiego, będzie trenerem Syreny Zbąszynek. Czy jeszcze jakieś zmiany są szykowane?
Na pewno czekają nas duże zmiany tutaj w klubie i natomiast może jeszcze jest za wcześnie, żeby, żeby tutaj o tym mówić, ale, ale na pewno są potrzebne zmiany i, i też w, one nastąpią na pewno. Natomiast no to, to pewnie gdzieś tam później o wszystkim poinformujemy.
W najbliższej kolejce dziewiątego listopada Tęcza na wyjeździe zmierzy się z drugą drużyną tabeli, Stilonem Gorzów. Początek spotkania o czternastej.